Tam jest parking. Aha, aha. A dlatego, bo jak mam bufet, to muszę go mieć pod ręką. Operacja kawa bez zmywaka. U sąsiadów takie akcje. Dwójeczka. Ale taka dwójeczka interesuje zbrojnikową. Już mówi ładne, ładne. Kiedy technologia przychodzi człowiekowi z pomocą. O, Marcin, patrz. Technologia. Technologia. Choć zaoszczędziłeś właśnie 5 minut, uczcijmy to. Idzie dyst, idzie dyst, a my mamy namiotoparasol. A ten namiotoparasol to już dzisiaj raz w tym stawie pływał. Jak go nie upalujesz sznurkami, to gówno nie namiotoparasol. Namiotoparasol bez linek i odciągów, bez poważnych śledzi, to jest najgłupszy pomysł, jaki można wymyślić. Wszędzie.
Halo!
Tak się bawią wojownicy trzciny. O, kto ma DJ-kę, ma lżej. To się dzieciństwo nazywa. O, jeszcze kawałek młody, daj jeszcze raz po tej grubej, no. Kuźwa minął. A jednak nie, mamy to.
Idziesz do mnie?
Akcja parasol, drugie podejście. Jak nie piznie wiatrem, to nie będziemy za nim pływać. Pójdę boso, pójdę boso. A to już dzieciństwo naprawdę pełną gębą. Tutaj to już grubo idziemy. Dasz radę! Marcin, wróć do tej kałuży. Drzwi na pilot. Twój, twój, otwarte. O, twój, twój, zamknięte. Jeszcze raz, twój, twój, otwarte. Tadek, ja nie nadążam. Zabłądziłem. Ale to było gdzieś tu. Twój, twój, o, no.
Ale ja nie wiedziałam, że ty jesteś taki pomysłowy.
Tak wyglądają żony fanatyków wędkarstwa. Dziękuję.